Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Dany jest okrąg o środku w punkcie S i promieniu R równym. Który z podanych punktów leży na tym okręgu? No to teraz tak, równanie okręgu mielibyśmy x minus 2 do kwadratu plus y minus 3 do kwadratu równa się 25. Jeżeli któryś z tych punktów ma tutaj leżeć na tej, to musimy po prostu podstawiać minus 1 za x, no to będziemy mieć minus 1 minus 2, tak? I potem ten wynik do kwadratu plus y jest 7. 7 minus 3 do kwadratu. I to musi dać 25. Minus 1 minus 2 jest minus 3, do kwadratu jest 9. A 7 minus 3 jest 4, do kwadratu 16. Dobra, to akurat trafiliśmy. Sfarciliśmy, 9 plus 16 będzie, więc będzie odpowiedź A. Ale zobaczcie, jakbyśmy ten na przykład podstawili, no to byśmy mieli co? 2 minus 2 do kwadratu, 0 do kwadratu, tu już wyjdzie 0, plus y, czyli minus 3 minus 3 do kwadratu, to nie da nam 25, bo minus 3 minus 3 jest minus 6, do kwadratu jest 36. No nie wyjdzie 25, nie ma bata, więc ten podpunkt już odpada. Z C jakbyśmy podstawili, to byśmy mieli 3 odjąć 2 w nawiasie do kwadratu. Metodą prób i błędów po prostu lecimy. I y jest dwójeczka, czyli będzie 2 minus 3. No i ile to da? 3 minus 2 jest 1, do kwadratu jest 1. 2 minus 3 minus 1 do kwadratu minus 1 do kwadratu 1 na plusie. No to 2, nie 25, czyli odpada. No i ostatni 5 i 3, no to byśmy mieli tak. 5 minus 2 do kwadratu plus tam jest 3 minus 3 do kwadratu. No to kochani, 5 minus 2 to jest 3, do kwadratu jest 9. 3 minus 3, 0, do kwadratu 0. No i nie wyjdzie to 25. Nie ma opcji. Czyli tak jak pokazałem, pierwszy A będzie jak najbardziej poprawny. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Do zobaczyska.